Słyszałeś moje Hot 16? To jeszcze nic przy tym, co wydarzyło się tego dnia. Zaczęło się od żartów i plotek, przeszło przez etap internetowych petycji, aż wreszcie jest Snyder's Cut, Justice League. Chociaż w sumie Warner dokłada do tego jeszcze 20 baniek i ma to być Zack Snyder's Justice League. I co to będzie? Frankenstein 2? Wybłagany film? Atom? Martian Manhunter? Darkseid? Co? Co to będzie? Aby to skumać, trzeba się przenieść w czasie do pewnego dnia gdzieś w okolicy 2013 roku. Twórca takich hiciorów opartych na komiksach jak 300 Franka Millera i Watchmen Alana Moore'a, Zack Snyder, sobie siedzi i maluje podstawy DC Extended Universe, czyli 5 filmów. Man of Steel, Batman vs. Superman i trylogię Justice League. A dopiero potem miały być wypuszczane solowe filmy herosów. Miało to być coś po części odwrotnego do MCU, które zaczęło od pojedynczych postaci, które spotkały się później w Avengersach. Klimatycznie też miało być zupełnie odwrotnie. Zaczynamy od mroku, który miał osiągnąć maksa w Batman v Superman i potem miało być rozjaśnianie świata, które symbolizowałoby oczyszczenie i nadzieję. Co nie oznaczało, że Justice League nie miał być mroczne i przerażające. No ale wyszedł BWS, dla ludzi i dla krytyków było zbyt mrocznie i za mało śmiesznie. Więc miesiąc przed rozpoczęciem zdjęć do JL, Snyder i Terrio, scenarzysta Justice League, troszkę przepisali scenariusz na nieco mniej mroczny. Ale to było mało. I w scenariuszu pomieszał też zarząd Warner Bros. I, co ciekawe, Batfleck, który chciał wnieść nieco klimatu swojego Batmana. No bo przecież Affleck miał mieć swojego Batmana, którego już szykował. Kolorystyka Justice League też miała być mniej płaska, nie tak charakterystycznie mało kolorowa jak w przypadku BWS-a czy Man of Steel. I cały plan z wychodzeniem z mroku poszedł się napić z kolegą i nie wrócił na noc do żony. Co więc zostało zmienione z tego powodu w Suicide Squad? Chwilę. W Suicide Squad? No tak. W ostatniej chwili, że tak powiem, z mniej ważnego, mniejszego filmu, czyli Suicide Squad, został wyrwany żywcem Steppenwolf, którego zastąpili przez wszystkich kochani i uwielbiani Enchantress i Incubus. I zaczęło się kręcenie. I mamy na ekranie Darkseida, Atoma, Iris West, Martian Manhuntera i jak doszło do 90%, to zabrakło jeszcze jakichś 30-40 baniek dolców, żeby skończyć film. Ale dla Warner Brosa było nadal za ciemno, a cały film uznali za nieoglądalny. I wtedy Warner wyciąga z rękawa avengerowego reżysera Jossa Whedona, aby rzekomo uratował Ligę Sprawiedliwości. Dlaczego z rękawa? Bo prawdopodobnie cały czas tam był. Jak donosi portal Screen Rant, Whedon został zaproszony do pokoju scenarzystów już przy wcześniejszym przepisywaniu scenariusza. Prawdopodobnie aby w razie czego zrobić sobie miejsce na swoją wizję. No ale trochę z powodu całego zamieszania Batman i Lex Luthor zrezygnowali ze swoich ról, a Superman tak, no nie wiem, ja teraz zapuściłem wąsy.
I Whedon miał teraz nie lada układankę, która no jednak nie za bardzo mu wyszła, bo wszyscy chyba poczuli, że ten film to puzzle, które nie do końca do siebie pasują, a już nijak pasują do wydarzeń z poprzednich filmów DCEU. I do tego te wąsy. Film został określony jako Frankenstein i tak rozpoczęło się fanowskie piekło. Release the Snyder's Cut. Żądaniowy hashtag stał się symbolem wyzwolenia, symbolem walki z korporacją, która trzyma dzieło artysty w ukryciu, w zamknięciu, pod kluczem. Choć rzeczywiście kopia siedziała w biurku reżysera. Snyder's Cut został owiany tajemnicami i mitami. Z czasem do batalii przyłączali się też aktorzy jak Gal Gadot czy Ben Affleck, a na koniec na pokład wszedł ogolony już Cavill.
I would love to see a version of Justice League without the mustache.
I po latach walki wspólnie ze Snyderem 20 maja 2020 roku ogłosili wypuszczenie Snyder's Cuta.
I have this. I don't know if this is helpful. See that?
Oh my God. <laughs> Oh my God.
Dzieło Snydera ma się pojawić na nowym portalu streamingowym HBO Max w 2021. I być może wcale nie będzie to 4-godzinny film reżyserski, bo mowa jest o sześciorozdziałowej produkcji, żeby nie powiedzieć sześcioodcinkowym miniserialu. Co o tym myślicie? Dobry strzał? Gdzieś tam mam taki zalążek nadziei, że być może taka formuła mogłaby przywrócić DCU właśnie w serialowym stylu. Przecież niewątpliwie animowany DC Universe to był strzał w dziesiątkę. Rozumiem przeciwności budżetowe, ceny tych aktorów, no i fakt, że Snyder udostępnił część zarysu całego DCU, ale jakoś tak superherosowo jest mieć nadzieję. W każdym razie, na wieść o zapowiedzi wypuszczenia Zack Snyder's Justice League fani na całym świecie zaczęli wyrzucać i niszczyć swoje DVD-ki i Blu-raye z poprzednią wersją Justice League. W ruch poszły młotki i zapalary. Bo choć pamięci po nich zatrzeć się nie da, to być może następne pokolenia już nie trafią na Frankensteina. Choć być może to pochopne. Bo jednak ekipa dostała 20-30 milionów na ukończenie filmu, a podobno pierwotnie potrzebne było nieco więcej. Więc być może pojawią się jakieś rozwiązania budżetowe. No myślę, że niekoniecznie, bo film jednak nie trafi do kin, więc odpadnie choćby koszt dostosowania materiału do ekranów kinowych. No ale nie wiem. A ty jak myślisz? Styknie?
Jak myślisz, czy w ogóle ten cały movement podziałał? Czy po prostu Warner Bros. Czekało, żeby odczekać od JL, żeby nie przyznać się do błędu? Czy może po to, abyśmy się nie nudzili oglądając film, którego ponoć 1/4 już widzieliśmy? Dokładnie 1/4. Reszta to ma być zupełnie coś innego. Tak mówi reżyser. Z kolei główny operator mówi o tym, że w finalnej wersji wylądowało jedynie 10% ujęć z wersji Snyderowej. Do tego Joss Whedon mówi o tym, że musiał dopisać około 80 stron scenariusza, aby jego wizja miała jakikolwiek sens. W oryginale, czyli Snyderowej wersji, jest wiele rozszerzonych scen, przykładowo sekwencje, które widzieliśmy w pierwszych scenach filmu, również mają być dłuższe. Jason Momoa, czyli Aquabro, mówi o tym, że w Snyder's Cutie jego postać to jest zupełnie inny koleś. Cała produkcja już po reżyserskich cięciach to aż 214 minut. A co jeśli ten film to będzie super miazga? Będzie przezajebisty? Co dalej z DCU, jeśli okaże się, że jest mega hype? Co wtedy? Co prawda, jak wspomniałem wcześniej, już raczej nie zobaczymy dalszych przygód Justice League i scenariusze nie zostaną napisane, to Snyder przecież zrobił jakiś plan. To co w nim było? Plan na dwie kolejne części jest dostępny publicznie, więc myślę, że w razie jakichkolwiek kontynuacji jednak trzeba by było nieco pozmieniać. Jednak myślę, że warto sprawdzić, co byśmy mogli mieć, albo co tam mają w tym wymiarze, w którym wszystko poszło cool. Justice League 2. Po zateasowaniu Darkseida w Justice League 1 ma być on tutaj głównym złolem. W lidze mamy zielone latarnie, a historia ma przypominać komiksowy Final Crisis. Na końcu herosi przegrywają. Brzmi znajomo? A Justice League 3 to według mnie miazga. Pamiętacie ten sen ze sceną na pustyni z BWS-a? To tak miał wyglądać ten film. Darkseid przejmuje kontrolę nad Supermanem, Batman prowadzi partyzantów w postapokaliptycznym klimacie. Miazga i bang! Batman ginie. To by był chyba mój ulubiony film. Nakręćcie DCU takie, jakie Snyder chciał. Bo jak wiadomo, fanom zawsze będzie mało. Już pojawiła się nowa akcja dotycząca wypuszczenia mrocznego Suicide Squad, jak go David Ayer chciał. Bo pamiętacie, że przecież pierwsze trailery Suicide Squadu to były przecież jak najbardziej mroczne. Dopiero później Warner Bros. Wjechało z buta na plan. Być może nawet dostaliby z powrotem Steppenwolfa. Ja nie mówię, że był on jakiś cool czy w pytkę, no ale chyba wolę tego typa od tego czegoś, co się wydarzyło po akcji z pokolorowaniem Suicide Squada. O ile Enchantress da się przeżyć jakoś tam, to jej brat... Sorry, Incubus, ale ty chyba jesteś najgorszy villain, jakiego się da zobaczyć na jakimkolwiek ekranie, we wzdłuż i wszerz czasoprzestrzeni. Podobno Justice League ukradło też te latające parademony, które zastąpili ci, no, smołoludzie? Kitowcy?
No i wreszcie, może w takim Ayer's Cucie pojawiłoby się więcej Jokera. Jakie jeszcze znacie filmy, które powinny zostać wyzwolone? I jak tam jaranko na Snyder's Cuta? Mam nadzieję, że ten film nie został pocięty przez Warner Bros. I wszystko dało się skumać. A ty, Herosolaninie, pogodziłeś się już ze stanem DCU i czekasz na Pattinsonowego Batmana? Czy dalej masz chrapkę na starą ekipę? Czas na małą przerwę od gier na łyżce. Niestety chyba nie za bardzo mi to idzie, bo trochę mało mamy udostępnień, a viewsy spadają. Może jeszcze wskrzesimy Batmana, ale do tego potrzebne są wasze share'y tej serii, do której playlistę macie tutaj. Przy szerowaniu możecie dodać Release the Łyżka Batman Telltale Cut. W sumie to wszędzie możecie siać tego taga. Może się uda. Wierzę w was. Pozdro.